Jaką osobą jest Twoja organizacja? To pytanie może wydawać się dość dziwne, ale może być bardzo przydatne w budowaniu spójnego wizerunku Twojej fundacji czy stowarzyszenia. Na pewno doskonale wiecie, jak chcecie być postrzegani. Czy jako grupa ekspertek i ekspertów, czy jako osoby blisko swoich odbiorców, dobrze rozumiejący ich problemy, czy jako rebelianci, przełamujący tabu i wkładający kij w mrowisko. Te wszystkie cechy można przełożyć na wizerunek konkretnej osoby. Jak wygląda, jakie ma cechy, jak się zachowuje i jak się komunikuje. Jeśli opracujecie w zespole taką personę, która uosabia Waszą organizację, będziecie mieć dobrą ściągawkę, która pomoże Wam konsekwentnie i spójnie pracować nad wizerunkiem. Wtedy łatwo będzie Wam zdecydować, czy bardziej pasuje do Was. Z przyjemnością przedstawiamy Państwu nasz nowy raport, czy raczej wielki dzień, mamy świeżutki raport i nie zawahamy się go pokazać. Łatwiej będzie zdecydować o treści, formie, a nawet emotkach, których używacie. To co? Jaką osobą jest Twoja organizacja? A więcej o budowaniu wizerunku znajdziesz w poradnik N G O kropka P L.